Witam kochani w ostatni dzień starego 2016 roku. W oczekiwaniu na przyjście nowego roku chciałbym wam złożyć życzenia pomyślności, szczęścia i spełnienia marzeń na przyszły rok. I na tę okoliczność chciałem wam troszeczkę przybliżyć troszeczkę szczęścia. Mianowicie kupiłem sobie zdrapkę. A żeby pokazać, że to jest wygrana zdrapka, ta zdrapka wygląda tak. Kupiona dzisiaj. Poprosiłem pana o zdrapkę numer 2. Tylko pan się pomylił i dał mi zdrapkę za 2 funty, a tamta kosztowała 1. Nieważne, wziąłem. Pewnie jest wygrana. Co trzeba tu zrobić? Przede wszystkim w tej rubryce, jeżeli się ją zdrapie, trzeba znaleźć diamencik. Jeżeli znajdziesz diamencik, to wygrywasz nagrodę, która obok jest. W środkowej rubryce trzeba znaleźć woreczek z dolarkami. Jeżeli znajdziesz, wygrywasz nagrodę, która jest pod tym. W ostatniej rubryce gra numer 3, to jest ta. Trzeba znaleźć 3 identyczne sumy pieniędzy, wtedy takiej wygrywasz. No i zdrapujemy. A dokonam tego tą oto monetą, którą dostałem przez przypadek w sklepie, która jeszcze oficjalnie nie jest w obiegu. Niektórzy twierdzą, że już jest. Jeżeli jest, to chciałbym chętnie bym ją zobaczył, niech mi pokażą. A niektórzy twierdzą, że to nie jest moneta kolekcjonerska. Ja generalnie kolekcjonuję szczęśliwe monety i zaraz udowodnię, że ona jest szczęśliwa. Drapiemy pierwszą rubrykę, czyli tę, gdzie znajdujemy diamencik. Proszę bardzo, nie ma nic. Drapiemy numer 2. Trzeba znaleźć woreczek. Proszę bardzo, jest woreczek 10 funtów jak byk. Ta moneta w tym momencie jest warta 10 funtów. Proszę bardzo. Drapiemy następną rubrykę. Czyli trzeba znaleźć 3 identyczne liczby. Drapu, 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 drapu.
Proszę bardzo. Tak to wygląda. To jest ta rubryka. Mamy dwa razy po 250 tysięcy, dwa razy po 40 funtów i dwa razy po 4 funty, czyli nie ma nic. Jedyną wygraną jest 10 funtów, czyli znaleziony woreczek, który tutaj piszę. I to jest dowód na to, że szczęście sprzyja tym, którzy chcą, żeby im sprzyjało. I ta moneta jednak jest warta 10 funtów. Tego samego i wam życzę, aby wasze marzenia były warte spełnienia. Pozdrawiam, kochani, i do zobaczenia w przyszłym roku, czyli już jutro. <laughs> Pa, pa.